Pietrasanta to niewielkie, ale bardzo urokliwe miasto leżące we włoskiej Toskanii. W centrum tej miejscowości stoi piękny trzynastowieczny kościół, Bazylika Świętego Marcina, którego wieża wznosi się na wysokość trzydziestu sześciu metrów. Podobnie jak bardzo wiele innych zabytkowych świątyń, budowla stoi na planie krzyża. Ma trzy nawy, transept oraz absydę. Wnętrze wypełnione jest wieloma pięknymi dziełami sztuki. Na wyróżnienie zasługuje tu drewniany czternastowieczny krucyfiks, a także późnogotycki piętnastowieczny obraz Madonna del Sole, niestety na co dzień zasłonięty. Nie możemy nie wspomnieć wspaniałej marmurowej ambony z płaskorzeźbami przypisywanymi Donato Ubentiemu, a także innych dzieł właśnie z tego kamienia. Biały marmur jest w Pietrasanta najpopularniejszym tworzywem dla twórców rzeźby i architektury, to też w tej bazylice nie może go zabraknąć. Ściany we wnętrzu kościoła dekorowane są fryzem, który dodaje całości piękna i powagi. Zauważamy herb Medyceuszy, którzy wieki temu bardzo przyczynili się do rozwoju sztuki na terenie całej Toskanii. Masywne kolumny i cenne freski też nie mogą pozostać pominięte w naszej opowieści. Popatrzcie też na liczne wspaniałe obrazy. Znajdziecie tu przedstawienie Bożego Narodzenia Pietro d'Anginiego oraz Zmartwychwstanie Matteo Rosselliego. Pięknie dziękujemy za uwagę. Zapraszamy na nasze następne turystyczne propozycje.